Po zmatowieniu skóry przystępujemy do dalszej części makijażu twarzy. Teraz zajmujemy się oczyma. Naprzód uczeszemy brwi. Uwaga na przyciemnianie brwi. Twarz, która już ma zmarszczki, lepiej wygląda, jeżeli brwi są nieco jaśniejsze, nie są takie mocno obrysowane, ciemne. Więc jeżeli używamy kredki, to raczej wybierzmy szarości niż czernie, czy jaśniejsze takie szaro-brązowe kredki. Teraz przystępuję do obrysowania oka. Wybieram cienie matowe, ponieważ cień matowy nie będzie podkreślał zmarszczek. Ponieważ wcześniej dałam warstwę fluidu wokół oka, to już skóra tam jest lekko tłusta i bez kredki mogę nałożyć sam cień. On się wystarczająco przyklei i nie będzie się osypywał w ciągu dnia. Zaczynamy od zewnętrza oka, troszeczkę wyżej niż nam się wydaje, że oko się kończy. Chodzi o to, żeby kącik oka podnieść maksymalnie do góry, przeciwdziałając grawitacji. Proszę spojrzeć, zaczęłam troszeczkę wyżej, nie tutaj, gdzie często by się zaczynało, ale troszeczkę wyżej, ponieważ chcę podnieść oko optycznie. Teraz od tego punktu, też nie z samego końca, rysuję dolną kreskę. Najlepiej, jeżeli ta kreska nie będzie do samego końca dochodziła, tylko w 2/3 lub w 1/3. Teraz rozprowadzam. W makijażu, który ma nas odmłodzić, ten makijaż oka powinien być bardzo lekki. Jego głównym zadaniem jest podniesienie oka.
Teraz wyrównuję wacikiem. Jeżeli się cienie osypały, to po prostu trzeba je ściągnąć. I nakładam tusz. Rozpoczynam od zewnętrznych włosków, rzęs. Następnie takim zygzakowym ruchem pokrywam resztę rzęs od nasady do góry. Też dobrze, jeżeli te rzęsy nie będą zbyt mocno umalowane. Cały makijaż, jeżeli ma nas lekko odmłodzić, to musi być bardzo lekki, naturalny. Ale starajmy się to zrobić dokładnie, żeby przedłużyć linię oka, malując zewnętrzne rzęsy, a nie tylko te na środku. Następnie przystępuję do makijażu ust. Biorę konturówkę, najlepiej bezbarwną, i tą konturówką obrysowuję usta. Staram się nie dawać mocnego konturu, bo cały makijaż powinien być bardzo naturalny. Tą konturówką wypełnię całą powierzchnię warg. To nam da dobrą bazę, żeby się mogła przykleić szminka. Ponieważ w tym sezonie bardzo modne są czerwone szminki, więc zaproponuję paniom matową czerwoną szminkę. Przy pomocy pędzelka bardzo dokładnie, precyzyjnie nanosimy szminkę.
Jeszcze rozprowadzimy. Drobne poprawki. I ostatni ruch. Nakładamy róż. Moim ulubionym różem są perełki, ale można użyć każdy inny. Przy pomocy pędzla nabieramy odrobinę różu i jednym ruchem nakładamy na twarz. Troszeczkę jeszcze u nasady włosów, troszeczkę na żuchwę, to już taką reszteczką. O, makijaż skończony, możemy lecieć do pracy. Miłego dnia, do zobaczenia.